Cześć, witam Was na moim kanale w premierach października. Ja czekałam, czekałam cały rok, ponieważ moim zdaniem, z uwagi na to, że w październiku są krakowskie targi książek, to premiery październikowe są najlepsze. Najwięksi autorzy, największe tytuły, najbardziej soczyste te są te premiery. W marcu też są spoko, w maju moim zdaniem może kilka tylko tytułów, a tutaj mamy po prostu ich multum, dlatego przygotujcie sobie coś do picia, coś do jedzenia, ponieważ będzie o czym mówić, zwłaszcza że po pierwsze muszę coś w ogóle powiedzieć jeszcze przed rozpoczęciem. W tym roku krakowskie targi książek zrobiły biletowane, płatne vouchery na podpisy książek. Uważam, że to jest trochę przesada. Rozumiem, że ci autorzy są bardzo popularni, ale może by na przykład zrobić parę sesji autografów, jeżeli oni by się zgodzili, a nie osoba, która kupiła bilet na targi, która kupiła książkę tych autorów, to jeszcze musi kupić osobno płatny bilet na to, żeby mieć podpisaną tę pozycję. Na dodatek <laughs> krakowskie targi książek jeszcze jedną tajemnicę przed nami odkryły, ponieważ jest pewna influencerka, bardzo pozdrawiam. Nie wiem, czy mogę tutaj mówić imię, nazwę, pseudonim, czy nie. Dlatego jak coś, to sami zauważycie, sami sprawdzicie. I krakowskie targi potwierdziły, że właśnie pewna influencerka książkowa wyda książkę w październiku, ponieważ jest na liście tych autorów. Wszyscy podejrzewali, wszyscy mieli nadzieję i tutaj nie potwierdziło to ani wydawnictwo, ani osoba zainteresowana, tylko właśnie to wydarzenie, co też jest trochę słabe i chyba nie do końca zgrane. No ale dobra, może to było specjalnie. A teraz przejdźmy do tego, na co wszyscy czekali, czyli do premier. Słuchajcie, przede wszystkim muszę powiedzieć tutaj, ponieważ na pewno będą premiery, o których nie zdążę tutaj powiedzieć. Pewnie będą one zapowiedziane troszkę później i po prostu nie zdążę tutaj po Wam o nich opowiedzieć, ponieważ ja ten film staram, staram się nagrywać przed rozpoczęciem miesiąca. Co jest ważne, w październiku mamy dostać nowe wydanie, nowe specjalne wydanie Wojen Makowych w barwionymi, z barwionymi brzegami. Niestety cena będzie dość duża, ponieważ wydawnictwo już zdradziło, że, zdradziło, że cena to będzie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, około, no trzysta złotych, więc to jest duża cena, ale mam nadzieję, że na targach będzie jakaś promocja albo po prostu może w jakimś sklepie internetowym będzie to taniej. Ale oprócz tego mamy dużo więcej tego, dużo więcej, moi drodzy, ponieważ mamy Alchemisted, który ma swoją premierę pierwszego października i to jest książka, która ma dwieście dziewięćdziesiąt dwie strony. Ja, ja to zamówiłam, ale ja nie wiem, czy kiedykolwiek to przeczytam. Bardzo jest to ciekawy tytuł, to jest chyba najbardziej popularny fanfic, jaki istnieje, ale tak naprawdę ja nie wiem, z jakiej historii on e, czerpie, na jakiej historii się inspirowała tutaj autorka, ponieważ niestety, ale no nie kojarzę, chyba że Wy pamiętacie. Mamy tutaj główną bohaterkę o imieniu Helen, która jest alchemiczką i która jest więźniarką, ponieważ e, niestety przegrali wojnę, jej lud przegrał wojnę, wszyscy jej znajomi zostali zlikwidowani albo są gdzieś wywiezieni, ona jest sama i jest przetrzymywana. Niestety okazuje się, że nie tylko w formie fizycznej, ale również umysłowej, ponieważ nie pamięta, co się działo. I wszyscy jej mówią, że jest zwykłą szarą myszką, zwykłą alchemiczką, a jednak to, że nie pamięta niektórych okresów, może jej się wydawać bardzo wyjątkowe i ciekawe. I po to, żeby odkryła te zanikające wspomnienia, znaczy nie zanikające, ona po prostu już nie pamięta, zostaje wysłana do najbardziej okrutnego, największego alchemika, który jest jednocześnie namiestnikiem i który ma jej pomóc właśnie odzyskać tę pamięć. Ciekawie, no wiadomo, mamy podejrzenia. Słuchajcie, jestem też bardzo ciekawa opinii w Polsce, jak wyszło tłumaczenie, bo to może być naprawdę bardzo interesujące i ono może o dużo rzeczach zaważyć. Mamy również oczywiście bardzo dużo w październiku kontynuacji i będę tutaj Wam mówiła w kolejności chronologicznej, ponieważ ta ksią- pierwsza książka, o której Wam powiedziałam, ma swoją premierę pierwszego października, a kolejne mają drugiego i później, po tym drugim październiku mamy wysyp, ponieważ piętnastego października, tydzień przed targami, to jest po prostu szał ciał premier. drugiego października, piąty tom Królestwa Mostu od Danielle L. Jensen, czyli Stracony Tron. Ja nie czytałam tej serii, bardzo dużo o niej słyszałam. Mam w planach, chyba mam nawet pierwszy tom albo nawet dwa, ale ja wiecie, ja staram się serii teraz nie zaczynać, dopóki nie skończę innych. piętnastego października wysyp i zaczynamy od książki, o której naprawdę bardzo dużo słyszałam. To jest piąty tom tej serii, Kolory Zła, autorstwa Małgorzaty Sobczak, ale naprawdę prawie wszyscy mi mówili o tej serii i w końcu muszę się za nią zabrać, a kolejny tom będzie się nazywał Zieleń. I oczywiście ja nie będę Wam mówiła, co się dzieje w kolejnych tomach, bo po prostu to nie jest fair dla mnie i dla Was. Następnie mamy kolejną książkę Wojciecha Chmielarza o tytule Złotowłosa i powiem Wam szczerze, że bardzo słyszałam dobre opinie na temat tej pozycji. Mamy tutaj główną bohaterkę Urszulę, która nagle idzie po prostu pobiegać, żeby wybiegać wściekłość i znika. Na dodatek jej narzeczony, z którym miała brać ślub, jej nie zgłasza tego zaginięcia, a ona budzi się w jakiejś dziwnej piwnicy i słyszy obok siebie głos osoby, o której myślała, że po prostu ta osoba już nie żyje od wielu lat. I tak naprawdę mamy tutaj konfrontację z przeszłością, z błędami i z tym, co będzie działo się dalej. I słyszałam, że genialna. Ja nigdy nie czytałam e, ogólnie książek pana Wojtka, ale Cóż, w końcu trzeba to zrobić. Kolejna pozycja to Niewolnica Wolności. Jest to pozycja, która również ma premierę piętnastego października. Ja w ogóle powiem Wam, jak będzie kolejna data premiery. Na razie będą cały czas po prostu książki, które wyjdą piętnastego października, a ta pozycja wydaje się, że będzie wyciskać naprawdę z nas łzy. Opowiada o niej i tutaj przeczytam. Jest to hołd dla niedocenionej roli kobiet w walce o wolność i równość złożony przez jednego z najważniejszych współczesnych hiszpańskich pisarzy, autora bestsellerowej Katedry w Barcelonie. I ogólnie mówię Wam o tej książce, ponieważ Ola, książkowy freak, uwielbia Katedry w Barcelonie i ja wiem, że ta książka również będzie dobra. Po prostu widziałam oceny i wydaje się, że będzie genialna, zwłaszcza że mamy tutaj perspektywę dwóch kobiet, perspektywę współczesną i mamy tutaj również dziewiętnasty wiek, gdzie akcja dzieje się na Kubie, w której po prostu historia polega na tym, że przypływa właśnie na Kubę statek z kobietami, które są niewolnikami, które zostały złapane w Afryce i właśnie zesłane, żeby uprawiać pole trzcinowe i się rozmnażać, żeby ich dzieci również zostały niewolnikami. I mamy kobietę, która próbuje poznać pewną historię, jak pewnie się domyślacie, będzie tutaj pewne spotkanie tych dwóch historii i że <laughs> wiadomo, że nie fizyczne, ale na pewno będzie bardzo głębokie i dotkliwe. Kolejna książka to tom trzeci Blackbird Academy, czyli Pokochaj śmierć. Słuchajcie, ja teraz sobie obiecałam, że jak wyjdzie trzeci tom, to ja mogę zacząć tę serię i w końcu mogę. Nie wiem, czy ta seria będzie miała więcej tomów. Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy zacznę ją w tym roku, ponieważ mam parę serii do nadrobienia i to takich, które naprawdę chcę przeczytać, ale coś ostatnio mam zastój, nie wiem dlaczego. Ale wiem, że dużo osób z Was naprawdę czeka na tę pozycję i ta książka, patrząc po Waszych opiniach, naprawdę jest świetna. Następnie mamy Freida McFadden. Ostatnio naprawdę rozpieszczają nas z tymi nowymi pozycjami Fridy i tym razem mamy pozycję o tytule Wypadek. Mamy tutaj kobietę, która ucieka przed swoim aktualnym życiem, jest ciężarna i postanawia wybrać się do swojego brata. Niestety po drodze spotyka ją straszna zamieć i po prostu no, nie może ona jechać dalej. Spotyka pewną parę, która postanawia jej pomóc i ją przygarnąć do siebie. I okazuje się, że jak ona korzysta z tej pomocy, ponieważ tak naprawdę nie ma innego wyboru, to jest jeszcze gorszej sytuacji niż była wcześniej, ponieważ niby ten ratunek staje się koszmarem. Ali Hazelwood to autorka, którą czasami uwielbiam, a czasami po prostu mnie tak denerwuje, że masakra. Tym razem mamy kontynuację jej serii Bright, czyli to jest, słuchajcie, taka erotyka z elementami fantastyki. Niektórzy powiedzą odwrotnie, ale ja uważam, że to jest więcej erotyki niż fantastyki. I to jest tak jakby osobna historia. Oczywiście mogą być lekkie spoilery, ale to nie jest kontynuacja tamtej historii, tylko to jest tak jakby nowa część w tym świecie.
Ale tak jak mówię, jest ryzyko spoilerów. Tym razem mamy dziewczynę, która jest pół wampirem i pół człowiekiem. Została stworzona po to, żeby tutaj zapanowała większy pokój między tymi gatunkami. Niestety okazuje się, że jest przyczyną jeszcze większych konfliktów i ma wrogów, o któ-, których by się po prostu nie spodziewała. I z drugiej strony mamy alfę, samca alfę, który jest, jest w stanie zrobić wszystko po prostu, żeby zapewnić jej bezpieczeństwo i będzie musiał podjąć bardzo trudny wybór. No zobaczymy, ja jestem ciekawa. Ostatnio drugie tomy, jeżeli chodzi o takie książki, są o wiele lepsze niż pierwsze, więc mam nadzieję, że tu też tak będzie. Następnie oczywiście piętnastego października mamy tom trzeci Atramentowego Serca, czyli Atramentowa Śmierć. To jest już książka, która była wydana w Polsce, ale teraz mamy nową oprawę graficzną. Nie wiem, czy tłumaczenie jest poprawione, ale oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani, to na pewno czekacie na zakończenie tej historii. I następnie mamy pozycję, której jestem bardzo ciekawa, ponieważ jest to książka Holly Jackson, czyli jednej z najlepszych autorek, jakie znam, jeżeli chodzi o kryminały młodzieżowe, a tym razem mamy tutaj książkę trochę dla starszych, ponieważ nie całkiem martwa, ponieważ tak nazywa się jej najnowsza powieść. Jest to książka o Jet, która ma dwadzieścia siedem lat, mieszka z rodzicami i cały czas mówi, że ma na coś czas i może to zrobić kiedy indziej. I nagle, gdy zostaje zaatakowana, uderzona w głowie i dowiaduje się, że został jej tydzień czasu, tydzień życia po prostu, za tydzień umrze, postanawia rozwikłać sprawę swojego ataku, tak naprawdę swojej śmierci. Pomaga jej w tym tylko jej przyjaciel z dzieciństwa, a ona na każdym kroku widzi wrogów i ma podejrzenia co do właśnie swojego prześladowcy, który tak naprawdę zabił ją. No, to może być bardzo ciekawe, zwłaszcza że mamy tu osobę, która jest trochę starsza. Zobaczymy, zobaczymy naprawdę. Mamy też następną książkę Saby Tahir, czyli Następca od Winidi. Słuchajcie, tutaj mamy trzy perspektywy. Jedna z nich dotyczy sieroty, druga banitki, a trzecia księcia. Mamy tutaj księcia, który tak naprawdę wie, że władza tak naprawdę niszczy człowieka. Mamy tutaj banitkę, która otrzymuje zlecenie, ponieważ jest płatną zabójczynią, może nie zabójczynią, no robi jakieś zlecenia za dobrą opłatą i dostaje zlecenie, które tak naprawdę zostaje, staje się jej osobistą sprawą. Oraz mamy sierotę, która jest więźniem i która zostaje wysłana do więzienia. To powoduje w niej taką wściekłość, że nie wie, co ze sobą zrobić. I podejrzewam, że tutaj będzie jakaś magia, ponieważ to jest ta autorka, która lubi, lubuje się w fantastyce i w mocach, które dopiero są odkrywane. Kolejna książka to jest czwarta część Z serii, która zaczęła się od Żmii i Skrzydła Nocy, to jest Zabić wampirzego najeźdźcę. Również premiera piętnastego października. Słuchajcie, nie będę mówiła, o czym to jest, ponieważ ta seria ma mieć dziesięć tomów, ale tak naprawdę ma mieć po dwa tomy z innej historii. I ja jestem do tyłu z tą, z, z tą serią, rozumiecie? To jestem do tyłu, nie, nie mogłam po prostu przeczytać jeszcze, nie miałam czasu, a wyszła niedawno i teraz mamy kolejny tom, więc brawo wydawnictwo za to, że tak szybko to wydajecie. Następna pozycja bardzo mnie intryguje, słuchajcie, to jest książka od pani Stefanii Garber, czyli autorki Ballady o złamanym sercu i Karawalu, który ma takie bardzo różne, bardzo kontrowersyjne opinie, a tutaj mamy Alchemię Tajemnic i to jest historia, która opowiada o tym, że w Los Angeles jest sala wykładowa ukryta w nieczynnym kinie. Są tam wykładowcy, o których nie, słysz-, nie, nie usłyszysz nigdzie, nie znajdziesz nigdzie i wykłady, o których po prostu wie, możesz wiedzieć tylko, gdy ktoś ci powie, ponieważ nie są nigdzie dostępne. Nasza główna bohaterka, ona wierzy w magię, mimo tego, że nawet uczestnicy tych wykładów w to nie wierzą i chce udowodnić, że te najmroczniejsze zbrodnie w tym mieście zostały wykonane przez samego diabła. A dowiaduje się na dodatek tego, że prawdopodobnie za parę godzin umrze i chce oczywiście to powstrzymać. Słuchajcie, brzmi to genialnie. Po prostu jestem bardzo ciekawa i pewnie Anna, pozdrawiam, bestsellerka, będzie czytała, więc powie, czy naprawdę warto. Następna pozycja jest książką, która bardzo kusi. Również bardzo kusi. To jest Romantazy. Nieodparta pokusa, by pokochać wroga. Mamy tutaj zabójcę i uzdrowicielkę, którzy muszą razem działać, żeby osiągnąć cel i żeby wynaleźć sposób na śmiertelną chorobę. Nasz zabójca jest chory, ma taką przypadłość, która może pozbawić go magii, natomiast uzdrowicielka nienawidzi oczywiście go. Mamy tutaj Enemies to Lovers, ale potrzebuje pieniędzy. Potrzebuje pieniędzy nie tylko dla siebie, ale dla swoich, jakby to powiedzieć, koleżanek po fachu, żeby móc wytworzyć lekarstwo na jakąś epidemię. I oni, mimo tego, że się nienawidzą, mają wspólny cel i będą musieli ze sobą współpracować. Pora na książkę, na którą czekałam już od kilku lat i wiedziałam, że w końcu nastąpi. Jak nastąpi, to z wielkim przytupem. To jest polska autorka Elżbieta Cherezińska i jej kolejna książka, która na pewno będzie wspaniała, czyli Śmiały. Jest to pierwsza część z dwutomowego cyklu. Jeden wychodzi piętnastego października, drugi wychodzi w listopadzie, czyli miesiąc po, i to jest opowieść o Bolesławie Szczodrym. Słuchajcie, to będzie coś świetnego. Jeżeli nawet się nie interesujecie historią, ja na przykład nie jestem fanką historii, nigdy nie byłam, Ale książki pani Elżbiety czytam z zapartym tchem i nie mogę się doczekać. To na pewno będzie coś wspaniałego. Historia piętnastoletniego księcia, który dostaje tron, otrzymuje tron i musi sobie poradzić z wszystkimi najeźdźcami, którzy nie dość, że chcą zaatakować jego państwo, to jeszcze chcą go ściągnąć z tronu osoby, które są mu najbliższe. I on zaczyna dojrzewać na naszych oczach, uświadamiać sobie, co jest tak naprawdę najbliższe i co musi odpuścić, a co musi przycisnąć. To będzie coś wspaniałego. Kolejna pozycja, ja wiem, że dużo osób ma do tego podejście mm, różne, ale chcę o tym powiedzieć, czyli Harry Potter i Kamień Filozoficzny z zabarwionymi brzegami, edycja limitowana. Kto chce, to niech kupi, kto nie chce, to po prostu niech nie kupi. Następnie mamy książkę, na którą czekał cały świat, czyli Harlan Coben i Reese Witherspoon i Zanim powiesz żegnaj. Czyli mamy tutaj aktorkę, którą możemy znać między innymi z Legalnej Blondynki oraz Harlana Cobena, jednego z najlepszych pisarzy kryminałów, który moim zdaniem kiedyś pisał lepiej, teraz trochę gorzej, ale zobaczymy, jak wyjdzie w tym duecie. Mamy tutaj główną bohaterkę, która ma, jest naprawdę twardą babką, jest chirurgiem wojskowym i naprawdę, żeby być, mieć taki zawód, to trzeba mieć nerwy ze stali, ale niestety nagle zostaje pozbawiona zawodu, nie wiemy dlaczego, akurat w tym opisie, i dostaje informację od swojego znajomego, że on może jej pomóc, ponieważ ona po stracie ukochanej przez siebie pracy, zwłaszcza że była jedna, jedną z najlepszych, jeżeli chodzi o właśnie ten zawód na świecie i zdobyła niesamowitą renomę, dostaje propozycję pracy w ekskluzywnej klinice, na którą stać tak naprawdę tylko niektórych, zwłaszcza że ma dostać do przeprowadzenia zabieg, w którym chyba jedyną osobą albo jedną z nielicznych osób na świecie, która może go wykonać. Podejmuje się tego działania i nagle okazuje się, że jej pacjent znika. Oczywiście ona sama wie, że tak naprawdę jej też grozi niebezpieczeństwo, bo to wszystko jest ze sobą połączone i postanawia coś zrobić z tym, żeby nie podzielić jego losu. To może być naprawdę dobre, ja już zacieram rączki, jestem bardzo tego ciekawa. I kolejną książką, która jest naprawdę, tak naprawdę reedycją i edycją limitowaną, jest to Ocalało pięciu od Holly Jackson. Nie wiem, czy kupię tę książkę. Tutaj mamy historię znajomych, którzy są w autobusie i nie mogą z niego wyjść, ponieważ jest snajper, tak naprawdę są uziemieni i on od nich potrzebuje jakiejś informacji. A oni między sobą muszą określić, o jakie informacje mu chodzi i o, o kogo mu chodzi. Jak możecie się spodziewać, jest tu parę zwrotów akcji. Znaczy ja ogólnie czytałam tę pozycję i uważam, że to nie jest najlepsza książka Holly Jackson, nie dałam jej trzy na pięć, ale ja mam o wiele większe wymagania co do tej autorki, bo naprawdę ona potrafi dużo więcej. I oczywiście przegapiłam, jeżeli chodzi o premiery, to Elżbieta Cherezińska ma premierę dwudziestego ósmego października, a następne pozycje już mają premierę dwudziestego dziewiątego.
E, następnie mamy książkę, która tak naprawdę jest dla mnie wielkim zaskoczeniem, jeżeli chodzi o tego autora, ponieważ jest to pozycja od Markusa Zusaka, który jest autorem między innymi Złodziejki Książek, którą na pewno kojarzycie, i nazywa się ona Trzy dzikie psy i prawda, i to jest książka o jego psach, o relacji, o tym, jakie są. Jest to takie oddanie e, trochę czci i trochę no, pokazanie tej przyjaźni i bliskości ze zwierzęciem. No, powiem Wam, że to jest bardzo ciekawa odmiana. Zobaczymy. Ja podejrzewam, że kiedyś po nią sięgnę, ponieważ sama jestem niesamowitą psiarą. Następnie mamy trzy książki, które są kontynuacją, czyli Holly, Belladonna tom trzy i pół, Niepewna, czyli kolejny tom Bezsilnej, tom dwa i pół oraz Godni Rywale, to jest The Greatest Game, tom drugi. Słuchajcie, powiem Wam szczerze, że ja już nie ogarniam ten The Inheritance Games, coś tam, nie ogarniam tego. I właśnie przed chwilą dostałam powiadomienie, że jest jeszcze jedna książka, która będzie wydana piętnastego października i chcę powiedzieć, nie oszukaliście mnie. Wiem teraz i powiem teraz, chociaż powinnam powiedzieć wcześniej. I to jest nowa książka Samanthy Shannon. Jest to prequel do Zakonu Drzewa Pomarańczy o tytule Wśród płonących kwiatów. I ta historia opowiada nam moment, kiedy do znanych nam krain powróciły smoki po wielu, wieluset lat po prostu ciszy. I mamy tutaj oczywiście główną bohaterkę, która jest księżniczką, która z jednej strony jest pod bardzo dużą kontrolą ojca, a z drugiej strony jej narzeczony, z którym chciałaby zmienić świat, bardzo nieudolnie rządzi swoim królestwem. I mamy również perspektywę dziewczyny, która jest łowczynią smoków, a z tego, co Wam powiedziałam, one się odrodziły, znaczy nie może odrodziły, ale ponownie powróciły, pojawiły się. Więc to może być ciekawa perspektywa i pytanie, czy jak ona w końcu zobaczy te smoki, pozna je bardziej i będzie je widziała na co dzień, to czy zmieni swój zawód, swoją profesję. To będzie na pewno coś cudownego. Słuchajcie, wiemy o tym, że Samantha Shannon pisze świetnie i tylko czekam na kolejne książki. I słuchajcie, to było na tyle. Ja wiem, że mówiłam, że będzie nie wiem ile tego, ale ja to mówiłam dość krótko o tych pozycjach, ponieważ nie chciałam, żeby ten film trwał bardzo długo. Ogólnie zakładek z zapowiedziami jest trzydzieści trzy na Empiku. Jest bardzo dużo wznowień, nowych wydań, jakichś reedycji. Ja stwierdziłam, że powiem tylko o najciekawszych, ale mamy też na przykład nowe wydanie Drakuli, mamy wydanie nowe Dom, Dumy i Uprzedzenia i takich klasyków. Bardzo dużo jest książek o Leonardo da Vinci, jeżeli Was to interesuje. Parę nowych książek azjatyckich. O dziwo, jest bardzo dużo książek już świątecznych i dość mało romansów jak na ten okres. Ale to pewnie jest cisza przed burzą. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że widzę się z Wami na targach. Dajcie znać, o jakich książkach zapomniałam. I życzę Wam miłego tygodnia, miłego dnia, miłego weekendu. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa.